Dziewczynki, teraz Wam prezentuję naszą koszulę Debbi w kolorze beż. Jezu, ja to wiem, że to będzie bestseller. <laughs> Pamiętajcie, możecie ją sobie zapiąć tak wysokuchno, tak? I możecie sobie zrobić dekolt. A jak dekolt chcecie zrobić, to te różki sobie po prostu włóżcie do środka i to się cały dzień będzie trzymało. Bardzo Wam polecam topikowy biustonosz pod to i głęboko ją rozpiąć. Tak pięknie wyglądają te falbany tak noszone, tak jak ja teraz Wam prezentuję. I do tego spodnie stel w kolorze wanilia. Przepiękne. Kolorki owej koszuli. Najpierw powiem wymiary jeszcze raz. Biust sto dwadzieścia, talia sto dwadzieścia sześć, w biodrach koszula ma sto trzydzieści, długość całkowitą sześćdziesiąt osiem i w bicepsie pięćdziesiąt centymetrów. Możemy robić listę rezerwową, bo to szyjemy na bieżąco. <clears throat> Mamy dostępny kolor biały. Tylko że to już na listę rezerwową, bo wykupiłyście wszystko, dziewczyny. Biała, kawa, piękna kawa, kawa, kawa. I teraz tak, ten pasuje do sweterka Sori w kolorze złoty. Dziewczyny, brać, nie zastanawiać się, pięknie będzie wyglądało. Kawa do sweterka Sori w kawie. Biała, piękna. I oczywiście macie dostępną, dziewczyny, jeszcze przepiękną czarną. Czarna do stel, stel czarnych, tak? Możecie sobie całe sety zrobić. Kawę do kawy, biały do y, czarnych y, albo do czerwonych. Pięknie wygląda biel z czerwienią. No, nasze barwy narodowe. No i oczywiście beż. Który kolorek wybieracie? Dziewczyny, tę koszulę szybciutko poszyję. Jeżeli Wam się mm, zechce zamówić, to <clears throat> moje myszki to będę szyła, bo coś mi się widzi, że to do tylu modeli <laughs> będzie mi pasowało, że koniec świata. Zapraszam Was serdecznie.